A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Rynek kryptowalutowy można reklamować na wiele sposobów. Można zachęcać ludzi po prostu zwykłymi banerami do kliknięcia w link, który zachęci cię z kolei do założenia konta, ale wiemy też z doświadczenia, że dużo osób jest zupełnie nowych na tym rynku, którzy nie mieli wcześniej do czynienia zupełnie z żadnymi inwestycjami i też mają dosyć duży problem w poruszaniu się chociażby po narzędziach, takimi jak chociażby giełdy kryptowalutowe. Dlatego też na przykładzie Tokeneo będziemy pokazywać krok po kroku, jak używać tych narzędzi. No i przede wszystkim praca tutaj zespołowa i teamu doprowadziła do tego, że nagrywamy ten materiał i przygotowujemy właśnie taką kompendium wiedzy skumulowaną czy skompresowaną w takiej pigułce w pięciodniowym właśnie kursie czy takim wyzwaniu. I team tutaj uznał i myślę, że słusznie i bardzo popieram i też uczestniczę aktywnie w tym projekcie, żeby zacząć od edukacji. Rynek kryptowalutowy jest nowym rynkiem, bardzo często kojarzony ze starymi finansami, ale ma swoją specyfikę. Jedno, co ma wspólne, to ma wspólne wykresy i narzędzia, powiedzmy takie narzędzia jak giełda kryptowalutowa albo kantor online, czy zwykły walutowy, czy kryptowalutowy. One się raczej od siebie nie różnią, ale specyfika tego rynku polega na tym, że mamy do czynienia z poszczególnymi instrumentami, które są nowe. Ludzie znają złoto, znają srebro, znają powiedzmy akcje, znają indeksy giełdowe, natomiast nie znają do końca kryptowalut i też warto się tego nauczyć, żeby móc wybierać odpowiednie walory, w które możemy powiedzmy bezpiecznie inwestować swoje pieniądze. Stąd też edukacja jest bardzo ważna. I naszą misją jest przede wszystkim udrożnienie rynku wymiany kryptowalutami, nie tylko ich handel, ale także doprowadzenie do używalności walut cyfrowych, dlatego że absolutnie jest pewne, że kryzys walut fiducjarnych, czyli takich, które, z którymi teraz mamy do czynienia, taki kryzys nadejdzie. Stąd też moim zdaniem będzie bardzo duża ucieczka w e-waluty. I jeszcze należy tutaj dodać, że wiele państw tworzy już własne waluty narodowe oparte o blockchain, o technologię przyszłości i będziemy mieli w niedalekiej przyszłości zamianę pieniędzy takich fiducjarnych, bilonu czy nominałów na właśnie cyfrowe waluty. To się już praktycznie dzieje, bo na przykład banki wymieniają się cyfrowymi tylko zapisami, ale jeszcze sama cyfrowa waluta w obiegu, taka typowa, oparta o blockchain, jeszcze nie funkcjonuje. Tutaj zaczyna dominować Bitcoin jako waluta która służy do płatności, ale również Tokeneo dzięki właśnie swoim rozwiązaniom aplikacyjnym, chociażby Tokeneo Pay, umożliwia płatności na rynku za pomocą kryptowalut. Także stworzyliśmy cały ekosystem z zespołem. Teraz ten ekosystem prezentujemy i zachęcamy wszystkich do tego, aby brali czynny, aktywny udział właśnie w tych seminariach, w tych szkoleniach, w tych wyzwaniach, żeby można było poznać ten rynek i odczarować kryptowaluty.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?